Siemano widzowie, z tej strony ja, budowniczy. Ach, dzisiaj szczerze nie wiem, co będziemy robić. Ale na tą chwilę tu mamy... Tak. Dobra. Dzisiaj postaram się coś zbudować. Czekajcie. Mam trochę ledwo i ledwo jedzenie. Wiem, że to nie będzie dobre. Albo dobra. Trzy kamienie. Dajcie mi trochę ziemi. No dobra. Mam dużo tej ziemi, więc... Nie, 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 nie. Dobra. <clears throat> Pyk. I kamienną motykę. Muszę sobie hejbale pozbierać. Dobra. Teraz się poprzerabiam. Noc się robi, więc... Oh. Dobra. Pyk. Dobra, chyba już wszystko, tak. Wszystko. Dobra, to. Crafting. Idę spać. No nie pytajcie, czemu mam taki nick, ale... Dobra. Cześć, pająk. Dobra, schodzę. Idę na moje miejsce spawna. Tam, gdzie się zarespiłem. Kurczaki. Muszę pamiętać, gdzie tam mam wioskę. Dobra. Czekajcie, tam bardziej. No, pszczoły. One mi się przydadzą na przykład na jakąś farmę pewnie. Dajmy farmę pszczół. Tak, to pszczoły. Myślałem, że jakiś żółty blok. Czekajcie, ja się zaraz rozpiję dokładnie. Tutaj ten pieniądz nie pasuje. Chyba gdzieś od tutaj. Tak, ja się tam zarespiłem. <clears throat> Dosyć daleko od wioski.
Jeszcze w tym odcinku mam Night Vision, ale w następnym zobaczymy, bo ja go nagrywam akurat w niedzielę, w tą, co była już, w tą, co wleciał drugi odcinek. Dobra, to teraz my sobie zrobimy wygładzenie. Trzeba ściąć ten las. Więc widzimy się, jak zetnę cały las, dobra? Dobra, już jest. No, nie widziałem, że tego aż tyle będzie. Bo to już ledwo połowę ściąłem. Teraz to ja kopię ziemię pod tą budowlę. Już mam pomysł na następną budowlę, tylko do niej będę potrzebował żelaza. Tak, zdajmy 10? Nie, to za mało. Ze 100 staków bloków żelaza? Czy z jakiś stak bloków węgla, żeby jeszcze to przepalić? To jeszcze przy tym zrobię automatyczną przepalarkę. Dobra. Tak i tyle. To chyba wystarczy. Tylko gdzie tą budowlę zbudować? To będzie idealne miejsce. Za mało ziemi wykopałem, ale to tam. Co to? Nie! Och ty. Oż ty. O, ja tak myślę, co to mnie tak walnęło? A to głupi mały zombiak. O, panie. Dobra. Dobra. No, za mało wykopałem. Ale teraz... Czekajcie. 5.
Nie pytajcie, czemu mam takiego skina. Teraz jak skoczę, to się tu pojawi ta budowla. Patrzcie. 3, 2, 1. Hop! O! Patrzcie na to. Trochę pozmieniałem. Okna choćby. Dodałem, bo były z zwykłego drewna. Nie zwracajcie uwagi, jak one się otwierają. O. Jeszcze resztówki mi się... Aha. Co to za lagi? Czekajcie, więc dobra, już jest. Ale tymczasem idę się położyć spać. O, właśnie środek wam pokażę. Tu jeszcze są pozostałości z tych budowy wszystkiego. I to jest taka stodoła. Ach. Teraz nie umiem wejść. Dobra. To jest taki daszek przeciwdeszczowy. Tam na górze jest okno. Tylko teraz jest zamknięte. Dobra, ja się położę spać. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, będę trochę głośniej mówił. Tam jest też takie okno, tylko tam widać, że jest zamknięte. To są pozostałości. Chciałem zrobić szklane okna, przepaliłem sobie szkło, ale tak jednak nie. Skoro to jest stodoła, to nie, nie, nie. To jeszcze pozostałości. Ściółki nie lubię. Ona jest takim według mnie przedmiotem, który po prostu zabiera miejsce. No taką króciutką ścieżkę mi tylko starczyło ziemi. Więc tak to wygląda. Chyba że w inny sposób. Ale ja, przepraszam was, ale ja myślę całkowicie o czym innym, tylko o miniaturkach, które dopiero za jakieś 2, 3 miesiące będę mógł robić. O, jeszcze może was zdziwić, skąd ja mam tyle wieprzowiny. A poszłem sobie zabić kilka zwierzątek. No w sumie świnia, ale co tam. I co to jest? Dobra, nie schodzę tu. I tam jest opuszczona kopalnia. Sobie tylko zjem. W tym momencie nie nagrało mi się. Więc po prostu wam mówię, w tym momencie mi się nie zapisało nagranie. Dlatego macie taką ala wstawkę.
Mogłem tych itemów nie wyrzucać, bo tak je pozbierałem. Szukam tylko skrzyni. Nie. O, kto pamięta pierwszą serię, co tam też była opuszczona kopalnia? To były czasy. Nie to co teraz, gdzie się właśnie zgubiłem. U góry. <clears throat> Dobra. Ej, co jest? Zombiak nie może przejść przez to story. Nie wiedziałem o tym. O, tam idź. Tu jest żelazo. To jest opuszczona kopalnia. Fium. Co to tu jest? Nic. Tu też nic. Utknąłem. Dobra, jem. Szkielet. Tam. Szkielet, ja muszę się zregenerować, więc zostaw mnie w spokoju. O panie. Nie cierpię tych szkieletów. Tak jak mówię, ja się tu odświeżyłem, dlatego mam na przykład po dwie części tego. Bo wyrzucane niektóre. Dobra. Wychodzę z tego czegoś. Spływaj, zombiak. Nie mam czasu na was, na ciebie. Kurde, szkielet. Głupi szkielet. Dobra. Dobra. O, panie. O, panie.
Ja ciebie kręcę. Pomocy, głupi szkielecie. Dobra, zobaczymy, jak krzyczy pomocy. To głównie to chyba na tyle w tym odcinku, widzowie, więc mam ponad godzinkę na montowanie. Będę ponad godzinkę montował ten film. Bo ja mam dwie części, czyli półgodzinną i ta, co teraz trwa, czyli 40-minutową. U was to będzie z 15-16 minut trwał film, a u mnie cały film będzie trwał z godzinkę 20, więc żegnam się z wami, widzowie. A tak w ogóle to dlatego, że mi się budowałem, dlatego mi się tyle nie zbierałem bloki. A tak w ogóle to pa, widzowie!
Przypominam, że na 100 subskrypcji jest specjal.